Pewnie słyszałeś historię, opowieść o walce dwóch wilków. Jest to indiańskie powiedzenie o tym, że w każdym z nas walczą dwa wilki. Jeden to zło, to złe rzeczy, to gniew, zazdrość, chciwość, pretensja, kłamstwo, pogarda, ego i wszystko, co jest negatywne w tobie. A drugi jest przeciwieństwem tego pierwszego. Jest dobrym, jest samym dobrem. To radość, pokój, miłość, nadzieja, pokora, uprzejmość, empatia do ludzi i prawda. I pytanie, który wilk wygra? Zawsze wygrywa ten, którego się karmi. Pewnie znasz tą opowieść, ale dziś nie o tym. Chciałbym ci powiedzieć, że tak naprawdę tych wilków jest więcej. Jest ich 7. I to właśnie pokazał mi Pan. 7 wilków. Zobaczyłem 7 klatek, z których wychodzi 7 strasznych wilków. Miałem tę moc, Pan mi ją dał, że 6 z nich na skinienie dłoni Pana legło u moich stóp. Jeden zbliżył się i szczerzył zęby. Wiedziałem, co to za wilk. Wiedziałem też, co muszę zrobić, a raczej czego robić nie powinienem. I następnego dnia przestałem po prostu go karmić. Przestałem go karmić. Zwróciłem się do Ojca z prośbą, by mi w tym pomógł. I On to zrobił. I oto przestałem go karmić. Modlę się, by każdy z was dostał wsparcie, a wierzę, że tak będzie od Ojca naszego, by przestać karmić swoje wilki. A mam na myśli grzechy. Jest 7 grzechów głównych według katechizmu Kościoła katolickiego. Są to grzechy pychy, chciwości, nieczystości, łakomstwa, zazdrości, gniewu, lenistwa lub znużenia duchowego, czyli tak zwanej acedii. I chcę Ci powiedzieć, że to coś, te cechy, te pozornie bardzo oczywiste rzeczy są teraz niezmiernie ważne, dlatego że, jak Pan mi pokazał, są to cechy charakteru mocno, mocno atakowane przez złego. Zły w tym momencie mocno krąży, ryczy jak lew i szuka miejsca, w które może wejść w twoje miasto. I wejdzie przez dowolne z tych grzechów. Może to być pycha, może to być chciwość, może to być łakomstwo lub zazdrość, gniew lub nieczystość. Wszystko to, co karmisz, wszystko to, co karmisz, jest pożywką dla złego wilka. I gdy wpuścisz jednego, uwierz mi, że trudno ci się będzie odczepić od pozostałych, ponieważ zawsze wilki działają w stadzie.
Jak wataha, jak wataha. I Pan mówi, byś przestał karmić te wilki, byś zwrócił na to uwagę, byś zobaczył, gdzie są wyłomy w twoim mieście, w twoim ciele, w twojej duszy, w twoim duchu i byś przestał karmić zło, które się tam zalęgło, a wówczas światło Pana przy twoim przyzwoleniu uszczelni wszystkie te miejsca. I będziesz mógł zobaczyć rzeczywistość taką, jaka ona jest naprawdę, bo jeżeli tego nie zrobisz, będziesz dalej karmił te wilki, niestety świat, który ci się przedstawia, będzie coraz gorszy, coraz ciemniejszy, będzie ci trudniej po prostu żyć. Będziesz szarpany pokusami coraz mocniej, coraz silniej i tak naprawdę będziesz się odsuwał w tym wszystkim od prawdziwego źródła światła, od naszego zaopatrzyciela, od dobrego Ojca. Bo Pan patrzy na każdego z nas, patrzy na twoje serce, na twoje uczynki i pragnie, byś oddał się Mu w całości. Tak jak oddała się wdowa z przypowieści o wdowim groszu. Posłuchajmy jej. Potem usiadł naprzeciw skarbony i przypatrywał się, jak tłum wrzucał drobne pieniądze do skarbony. Wielu bogatych wrzucało wiele. Przyszła też jedna uboga wdowa i wrzuciła dwa pieniążki, czyli jeden grosz. Wtedy przywołał swoich uczniów i rzekł do nich: zaprawdę powiadam wam, ta uboga wdowa wrzuciła najwięcej ze wszystkich, którzy kładli do skarbony. Wszyscy bowiem wrzucali z tego, co im zbywało, ona zaś ze swego niedostatku wrzuciła wszystko, co miała, całe swoje utrzymanie. Oddaj mi wszystko, mówi Pan. Oddaj mi wszystko, całe swoje serce, a wówczas ja oddam wszystko Tobie. Gdy mi zaufasz, gdy przestaniesz karmić swoje wilki, wówczas ja rozświetlę je od środka i staniesz się lampą dla innych.